Witaj, w tym nagraniu pokażę Ci, jak jedząc kebaby, jak jedząc burgery, jak jedząc pizzę, jak jedząc to, co lubisz, schudnąć i zmienić swoją sylwetkę. To nagranie będzie bardzo kontrowersyjne dla osób, które wyznają taką zasadę zdrowe żywienie, wszystko zdrowe, wszystko fit, więc mogą tutaj niektóre osoby się zdenerwować, że o takich rzeczach mówię i Wam pokazuję, ale te rzeczy bazują na bardzo wielu moich podopiecznych, na moich doświadczeniach, ale też badaniach tak naprawdę, ponieważ kluczem do zmiany sylwetki nie jest tylko i wyłącznie zdrowe jedzenie, ale bilans kaloryczny. Przeanalizujemy sobie cały proces na przykładzie kebaba w bułce. Ja na myśl o takim kebabie w bułce z wołowiną, z tłustym sosem czosnkowym po prostu od razu ślinka mi cieknie, bo lubię takie kebaby. I najdzie nas taka ochota na takiego kebaba, pójdziemy sobie go kupić i okaże się, że taki kebab w standardowej wersji właśnie z wołowiną, z tłustym sosem czosnkowym ma około 800 do 1000 kalorii. Najwięcej kalorii tam jest tłuszczu, bo około 50 gramów. To jest bardzo dużo. Może się okazać, że taki jeden kebab w takiej wersji, no to będzie dla nas bardzo dużo kalorii, bo jeżeli się odchudzasz, to może masz 2000 kalorii albo 2500, więc to będzie dużo kaloryczności w ciągu dnia. Już nie mówiąc o tym, że często do tego ktoś doda sobie frytki, tak? Bo jeszcze ma ochotę dojeść fryteczki. No więc to już jest ciężkie. Ale możemy wybrać troszkę lepszą wersję, czyli w tym samym miejscu powiemy, że nie chcemy tłustego sosu czosnkowego, ale na przykład zabierzemy pomidorowy, ostry sos. I ogólnie zawsze pomidorowe sosy, ostre sosy mają mniej kalorii, bo nie mają tyle tłuszczu, albo prawie w ogóle nie mają tłuszczu niż te sosy czosnkowe. Więc już dzięki takim jednej zmianie zaoszczędzimy nawet do kilkuset kalorii, jeżeli mamy dużo sosu. Do tego jeszcze poprosimy na przykład zamiast wołowego mięsa, tam czy wieprzowego, tak, mięso z kurczaka. Ono też nie jest idealne, ale już będzie lepsze. Może się okazać, że taka mała zmiana spowoduje, że nasz kebab nie ma 1000 kalorii, ale na przykład ma 700. I tak jest super smaczny, i tak jest tłusty, i tak jest fast foodem, ale fast foodem, na którym zaoszczędziliśmy trochę kalorii. Więc mamy już lepszy wybór, tak? I teraz najlepszym wyborem w takim przypadku, jeżeli już trzymamy redukcję i chcemy obniżyć liczbę kalorii, ale też chcemy, żeby taki kebab był smaczny, to jest przyrządzenie swojego kebaba w domu. I to jest opcja, w której z tej wersji 1000 prawie kalorii gdzieś tam, tak, kebaba na mieście robi nam się około 500 kalorii, czyli połówka mniej i robi nam się więcej białka, mniej tłuszczu i taki kebab jest 10 razy zdrowszy. No nie wiem czy 10, ale ogólnie dużo zdrowszy. Tutaj wystarczy kupić sobie bułkę, właśnie taką kebabową, pitę albo innego różnego rodzaju. Wystarczy kupić sobie pierś z kurczaka, wystarczy kupić sobie warzywka, wystarczy sobie zrobić sos i takim najprostszym sosem jest jogurt albo znowu ten ketchup. Jeżeli lubimy te sosy jogurtowe albo jakieś tłuste, to możemy sobie taki sos zrobić, nawet zabrać trochę majonezu, zabrać jogurt, Dodać czosnku, wymieszać sobie to wszystko i naprawdę będziemy mieli czosnkowy sos do kebaba. Ten kebab będzie bardzo fajnie smakował, ale kaloryczność będzie o połowę mniejsza i te rzeczy, które tam będą, będą też dużo zdrowsze. Pokazałem Wam cały proces na przykładzie kebaba i ten <laughs> sam proces można zastosować do większości fast foodów. I tutaj mamy przykład burgera w McDonaldzie albo gdziekolwiek, gdzie sobie kupujemy. Z takiej wersji Big Maca czy tłustego burgera, który ma około 600 kalorii, możemy sobie zejść do wersji modyfikowanej, ponieważ nawet w McDonaldzie już można sobie modyfikować rzeczy i powiedzieć, że na przykład nie chcemy sera albo nie chcemy takiego sosu, albo po prostu dogadamy. Wydaje mi się właśnie, że w McDonaldzie już jest taka opcja, że można sobie dorzucać rzeczy albo odejmować rzeczy, na przykład sos. Więc w takiej wersji najgorszej mamy troszkę lepszą wersję. Ona znowu nie jest idealna, bo dalej <laughs> mamy tego burgera, dalej to jest niezdrowe, dalej tam jest dużo soli, dalej to jest fast food, ale już jest lepiej. No i znowu przeskakujemy do tej wersji domowej, tak? Robiąc sobie własną pierś z kurczaka grillowaną albo w piekarniku. Można sobie nawet zrobić swoją panierkę, to też na szybko można zrobić. Mamy bułkę i już taki nasz burger ma dużo mniej kalorii, jest zdrowszy i wręcz bym powiedział, że taki burger zrobiony w domu jest bardzo zdrowy, ponieważ ma pierś, ma warzywa, nie ma tam tłuszczy trans, nie jest to produkt wysoko przetworzony, więc wybierzemy dobrą bułkę i mamy super posiłek, niczym nie różniący się od jakichś innych zdrowych i fajnych posiłków, ale do tego mamy burgera. I kolejnym przykładem, który ja bardzo często podaję, jest pizza. Uwielbiam pizzę, jem często pizzę. I znowu, najgorsza jest pizza taka zamówiona gdzieś tam Pizza Hut. Tutaj jest ciężko zmienić pizzę, w sensie przeważnie te pizze są bardzo tłuste, jest bardzo dużo sera, no też słabo by było powiedzieć poproszę pizzę bez sera <laughs> i bez salami, po prostu sam placek, no to jest ciężko zrobić, więc wersja jakby na zamówienie ciężko jest taką dobrać, ale mamy wersję kupną na przykład w Biedronce. Tu Wam wyświetlę tą pizzę. Taka pizza ma bardzo fajne makro i to już jest lepsze rozwiązanie, czyli kupić sobie taką pizzę w Biedronce, makro jest w miarę dobre, jemy sobie pół takiej pizzy, jest ok. I teraz znowu najlepsze rozwiązanie to jest zrobić sobie samemu taką pizzę i tu jest coś, co ja bardzo często mówię, czyli ser piórko, czyli chudy ser, który jest bardzo smaczny i robiąc sobie taką własną pizzę, dodając sera piórko, mamy świetny posiłek, mamy dużo białka, a kaloryczność jest kilkukrotnie mniejsza niż takiej standardowej, klasycznej pizzy. Celem tego nagrania było pokazanie Wam, że wszystko jest dla ludzi, jest to tylko kwestia świadomego wyboru i wiedzy. Jeżeli macie tą wiedzę, jeżeli wiecie, jak to zrobić, dosłownie możecie jeść sobie tego przysłowiowego fast fooda, nawet bym powiedział codziennie, tak? Bo możecie sobie takiego burgera zrobić codziennie, fajnie, z warzywkami i to będzie normalna część waszej diety, ale będzie to zdrowe, będzie to fajne i będziecie mieli fajną psychikę i będziecie mogli się pochwalić komuś, że no ja tu zgubiłem 20 kilo, a jadłem codziennie burgera i ktoś będzie wam nie wierzył i mówi, no jak to jest możliwe?
Jest to możliwe, tak jak mówię, trzeba mieć odpowiednią wiedzę i świadomość i do tego Was zachęcam. Dajcie mi znać w komentarzu, czy Wy macie takie swoje sposoby albo w jakiś sposób odchudzacie takie niezdrowe jedzenie i robicie z niego fit jedzenie. Ja się lubię też uczyć od Was. Ostatnio na przykład zauważyłem, ponieważ mamy grupę na Facebooku dla osób, które prowadzę i na tej grupie na Facebooku tyle podopieczni nasi wrzucają przepisów, pomysłów, że ja bym sam na nie nie wpadł. I <laughs> zauważyłem, że to jest najlepsze. Wy jako ludzie, którzy są na diecie, na redukcji, macie często bardzo dużą wiedzę, bardzo dużo fajnych pomysłów, na które ja bym sam nie wpadł. Więc jeżeli masz takie pomysły, robisz takie rzeczy, napisz mi tutaj w komentarzu i z chęcią sobie się z nimi zapoznam.